Cześć, tu Beata. Witajcie w kolejnym odcinku Akademii VTech. Przybliżymy Wam nasze zabawki, dowiecie się więcej o ich funkcjonalnościach, a także posłuchacie ich brzmienia. Zaczynamy. W tym odcinku opowiem Wam o zabawce Motylek Cyrylek. Ten uśmiechnięty motylek uwielbia spędzać czas w ruchu, zachęcając dzieci do podążania za nim. Zabawka przeznaczona jest dla dzieci od 12 do 36 miesięcy. Zamontowany sznureczek służy do ciągnięcia zabawki. Kiedy motylek porusza się, zaczyna wydawać zabawne dźwięki, zachęcając dziecko do zabawy.
Ruszajmy! Jestem małym motylkiem.
Skrzydełka motyla to odczepiana interaktywna książeczka. Cztery kolorowe strony to wiele ciekawostek o zwierzętach. Znajdziecie tutaj informacje o cyklu życia motyli czy ilustracje zwierzątek wraz z ich nazwami. Żółty przycisk w książeczce zmienia tryb zabawy i uruchamia wesołe piosenki. Motylek ma ich aż cztery.
Poleć jak motyl, zabrzęcz jak pszczoła, pomachaj skrzydełkami, poruszaj się ze mną.
Jeśli chcecie wrócić do poprzedniego ustawienia, wystarczy umieścić książeczkę w motylku i gotowe. Zobaczcie. Motylek Cyrylek to zabawka, która rozwija zdolności motoryczne, myślenie przyczynowo-skutkowe, umiejętności językowe, a także zmysł obserwacji. Jeśli zabawka Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, a więcej informacji o produktach znajdziecie na stronie vtech.trefl.com.